W tym doświadczeniu będziemy potrzebować butelki o szerokim wlocie, nakrętki od butelki albo czegoś innego równie małego, na czym będzie można umieścić świeczkę. Świeczkę umieścimy przy użyciu plasteliny. Będziemy potrzebować także wody oraz, żeby doświadczenie było bardziej efektowne, barwnika do wody. Najpierw musimy umieścić na naszej nakrętce świeczkę, budując statek. Następnie do talerza nalewamy wodę i dodajemy trochę barwnika. Przykrywamy statek butelką, zwracając uwagę, żeby nie przylegała zbyt ściśle do dna talerza. Dlaczego woda została zassana do środka butelki? Świeczka, paląc się wewnątrz butelki, wypala tlen znajdujący się w środku. To powoduje spadek ilości moli gazu wewnątrz butelki, a to, zgodnie z równaniem Clapeyrona, oznacza także spadek ciśnienia wewnątrz butelki. Tak więc spadek ciśnienia wewnątrz butelki musi zostać wyrównany. Wyrównuje go ciśnienie słupa cieczy, który został zassany do środka butelki. Ponieważ wewnątrz butelki paliła się świeczka, została temperatura gazu wewnątrz butelki. Kiedy świeczka zgasła, temperatura gazu spadła. Ponieważ spadła temperatura gazu, to zgodnie z równaniem Clapeyrona nastąpił także spadek ciśnienia. Ten spadek ciśnienia znowuż musi być uzupełniony Ciśnieniem słupa cieczy, który zostaje dociągnięty do wewnątrz butelki.